Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Szymon, witam was na kolejnym odcineczku na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie, nowa seryjka na moim kanale rusza Polska Wieś i a oczywiście ze mną Michał, ale w tle.
No i siemaneczko.
No i, i tutaj, jak widzicie, mamy polską wieś, gramy sobie na mapie Bolusiowo V dwa czy V jeden, nie pamiętam. Yy, no i co, yy, szybkie przedstawienie maszyn. Tu mamy czterdziestkę, strzałę zieloną, talerzóweczka, jak widzicie, siewnik Poznaniak oczywiście, bo jakby inny.
Zieloną strzałę.
<laughs> A i oczywiście tutaj na, na drugim gospodarce będę miał tutaj krowy, więc...
To fajna strzała zielona.
Ale gram sobie na tamtej gospodarce, bo, na, bo tamta jest lepsza, ale tutaj na tej gospodarce obok będę miał krowy, więc... Tylko na tej gospodarce będę miał krowy, nic, nic więcej, nie? I tutaj mamy talerzóweczkę, pług. Yy, tu mamy prasę kostkującą Sipmę oczywiście. Tutaj nic nie mamy. Tutaj jeszcze stała. Tu jest też Sipma kolejna, tylko że już do okrągłych. I jeszcze tutaj mamy kosiarkę. Yy, zgrabiareczka, przetrząsareczka, w trawie nic nie widać i prawie, ale to nie. I ten, no. I jeszcze mamy na, jeszcze mam na sklepie maszynę, bo dopiero sobie zacząłem tutaj. No ale jak wiecie, mm, później sobie najwyżej pozwolimy. A dzisiaj, jak widzicie, sianokosy na pełnej. Idziemy sobie trzy pekiem. Pek, żółta strzała i no.
<laughs>
Może w późniejszych czasach Michał do mnie dojdzie, ale to jeszcze nie wiadomo.
Jo.
Lecimy sobie tutaj na łąki. Tu mamy tak, takie dwie obok siebie, tylko nie wiem, czy to nie ma rowu. Kurwa, nie, chyba nie ma, dobra. Ruch drogowy sobie włączyłem, bo ta ulica taka malutka jest, to musiałem ciągle wjeżdżać do rowu, to pierdzielę taką robotę. <clears throat> Kosiarka rozkłada się. A tu jest, a nie, to jest droga. Dobra, do tego nie będziemy kosili chyba. Albo dobra, skosimy to wszystko. Ale chwasty nam na łące urosły. Czekaj, kawałek jeszcze muszę podłączyć. No. Dobra. Odpalamy.
Od tego.
Od tego opuszczamy. E, on ma...
Od tego odpalamy.
Ale ten trzypek ma ciężko, chłopie, z tą kosiarką.
Mm.
Jakąś inną będę musiał sobie wymienić.
Do czterdziestu za... Polecam.
Dobra, jednak nie. Wymieniamy tą kosiarkę. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, ludzie, jesteśmy po krótkiej <laughs> przerwie. Mały fail, ale to nic, wymieniłem już sobie kosiareczkę. Taką bez osłon no, zakupiłem sobie. O Jezu. <gasps> Jakie tu jest błoto! Chłopie! Żebym się wdupił w błoto, nawet nie widziałem. O chłopie, sześćdziesiątka po ramę samą wpadła.
Mm.
Dawaj ogień! Mój Jezu, ledwo żem wyjechał. Sześćdziesiątka, nie? W tą ramę wpadła.
Mhm. O mój Jezu.
Bo tu, wiesz, trawa rośnie. Nie widziałem tego, nie? Bo zarośnięte było.
No.
<clears throat> Kupiłem sobie taką inną kosiareczkę. Kurde, muszę jakoś teraz ominąć to błoto, bo znów się wrąbię w te błoto, to nie wyjadę.
<laughs>
No i lecimy sobie, kosimy sobie no, sianokosy na pełnej.
Od tego.
Co tam miałeś? Co tam miałeś?
Siano na pełnej u ciebie?
A to tak, dokładnie tak.
U mnie akcja gnój. Na pełnej. Od tego.
What? Jego to było to.
Nie wiem, co ja mam z tym od tego.
Mój Jezu, ogień, dawaj! Dobra, przeszła. Hop, to już idzie przez to błoto. Rozpęda tam tapuje. Chwasty na łące mi porosły.
Dobra, jedno pole zakończone.
Jak to ludzie umieją. Mój Jezu, wygięło kosiarkę. <clears throat> No. Mój Jezu. Jak obejrzysz sobie odcinek, co tu się dzieje.
Mhm. Jak będę miał czas, to obejrzę.
A ty to, ty to zawsze masz czas, bo nie masz nic do roboty. Dawaj ogień. Mój Jezu.
Ja sobie chyba tu będę musiał większą ładowarkę kupić.
Chłopie,
Albo większy krokodyl.
co tu się dzieje?
Bo chłopie, ja się zapierdzielę ładować to nie.
Ja tu wpadam w błoto po całą ramę. A te trawki to tak czuję, że to nie będzie chyba za ładnie. Nie, mówiłem już chyba wcześniej, że gramy sobie oczywiście na mapie Bolsio V jeden.
A nie V siedem? Mi się wydaje, że to jest V siedem.
Nawet znak jest Bolsio V jeden, V siedem. Ja mieszkam na Bolsiowie V sześć jak coś. A tam sklep jest na Bolsiowie V siedem. No czekaj, no pobiegiem do znaku. Jo, ja mieszkam na Bolusiowie V sześć, a tam dalej już jest V siedem. Poza moją wioską. Prosimy ten kawałeczek tutaj. O, możecie sobie to włączę wam mapę, to sobie zobaczycie, jakie ja mam pola. Już nie będę mówił, której po kolei jakie mam pola, bo po co. <clears throat> Sami zobaczycie. Włączymy. O Jezu, zero siedem motogodziny mam na, na trzy peku.
To ja na ładowarce mam jedną, jeden, jeden siedem motogodziny.
Muszę widzowie sobie podnosić trochę kosiarkę jak cofam, bo no, bo do góry się podnosi dziwnie jakoś. W realu tak się nie podnosi, ale... Mój Jezu, żebym się wrąbał pod samą ramę znów. Dawaj. Ogólnie sobie tę łąkę skosimy i przyjedziemy tu przetrząsnąć. Bo już na, na drugą łąkę nie będę jechał, bo już nie starczy mi na czasu, bo nie chcę robić też takiego tam długiego odcinka, ile już osiem minut już jest. Weź mi coś powiedz, żebym zobaczył, czy cię będzie słychać. Andrzej.
Co?
Powiedz, czekaj, weź jeszcze raz coś powiedz.
No, co tam?
A chyba trochę muszę cię podgłosić. Dobra, teraz będzie git.
Coś źle mi było słychać, czy co?
Nie, troszeczkę cicho byłeś, ale już cię podgłosiłem, więc będzie git chyba.
Okej.
Tam do sąsiada na chwilę, niechcący na ziemniaki wjechałem, ale to nic. Ogólnie nie będziemy sobie grali chyba tutaj na chwasta, wyłączę te chwasty tibijskie. Bo nie chce mi się tutaj na chwasta grać. O, wyłącz. Ale fajnie ten tutaj, podoba mi się nawet. I walczy mocno. Nie, niedługo spodziewajcie się odcinka, znaczy nie wiem, czy się spodziewajcie, bo kurwa wczoraj próbowaliśmy dojść na polską serię, ja próbowałem i nazwa mi się zmieniła, bo przeinstalowałem farminga na drugi dysk i Puszek mnie wywalił, bo mi się nie wiedział, że to ja. No i teraz piszę, jak ciągle próbuję tam wchodzić, to jest napisane, że zablokowano cię na tym serwerze, więc poczek, pokczampy. Pokczampy. Dziękujcie tam Puszkowi, tak. Zresztą niestety już odeszłem z tamtej serii chyba, prawdopodobnie. <laughs> Nie no, chyba i tak będę coś się przenosić na drugą mapę, ale to nie będę nic jeszcze spoilerował. Jeszcze zobaczymy na jaką, jeszcze nie wiemy na jaką. Znaczy ja już wiem, ale wy jeszcze nie wiecie. No. Ale szybko poszło mi te koszenie tej łąki. Tylko ino w koło objedziemy. Dobra, objedziemy tu w koło jeszcze. Jeszcze sąsiadem jedzie. A, czekaj, ta, bo nie wyłączyłem czegoś. Chwila, momento. To, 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 to teraz tak. Um, tu jest włączone, żebym przecież kosiła, czemu tu
U mnie jest nowy nabytek.
tak. Ładowarka.
Nowa ładowarka.
No, mówię. <clears throat> Mój Jezu. Znowu trzy peki w błocie posunąłem, ale to nic. Mój Jezu, noże pourywane wszystkie. Żebym o drzewo zahaczył kosiarką, a jeszcze dosłownie ta kosiarka jest.
To fajnie, no.
Znaczy mi to tutaj. Mój Jezu, znowu. Kosimy sobie te krzoki ściąg, cholera, bo po co komu to? Muszę coś zobaczyć. Dobra, tu jeszcze sobie to robimy. Mój Jezu, jakaś kłoda tu leży. To sobie nie dokosimy. Mój Jezu, w kamieniarzu mi się dopiło, ale to nic. To sobie dokosimy. To jest ładnie, pięknie. Pyk, pyk, kosiarkę załączamy. Mój Jezu, jak mi wystrzeliło. Kawałek mi ten zdjąć. No. Pyk. Eee, tu się, nie. czterdzieści mi na przyjadzie.
Nie zgadniesz, jaką ładowarkę teraz kupiłem.
No nie zgadnę.
No jaką?
Nie wiem.
To New Hollandowską, tą dużą taką.
Mój Jezu, bydlactwo oryginalne.
No.
Pokażę widzom. Patrz to widzowie. Co chłop kupił. Eee,
No to jest takie bydlactwo, to to nie jest.
taka moja. Nie no, w sumie no, chyba nie.
Bo ja tym ino gnój teraz będę ładował, bo to malutką ładowarką, żebym się zapierdzielił prawie.
Trzypekowi sobie podziękujemy. Dobra, no idziemy do czterdzieści, czterdzieści jedenaście. Mój Jezu, żebym podczepił niechcący. Czemu ona jedzie mi do przodu? Nie dałem na że ona jedzie do przodu. Już walnięta ona jest.
Magic.
Tylko ona chodzi ta czterdziestka, nie? Ale mocno tutaj siedzę na piątkę na rzeczy tej czterdziestce. Tu mamy sobie ala pająka. Taki pająk troszeczkę wręcz. Taki, taka tarantula taka.
Gdzie tarantula?
No to pająk. Przetrząsarka. Mój Jezu, na kamunie żem najechał.
No.
Po roku. No i ogień. Muszę tam jechać na tym środkowym wałku jeden jeden. Dobra, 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 zbierać. Trząpię, trząpię. A, ty, jakaś aktualizacja chyba była. Ej.
Do czego? Do farminga czy co?
No nie wiem, bo jak siano przerzucam, nie? Nawet jak nie gram na season, to i tak one lekko się robi takie, takie jakby lekko się robi tylko troszeczkę tekstura jaśniejsza, a tam są siano, chłopie.
No. Aha. To możliwe.
Tak chłopie teraz jest.
No to nie wiem.
No chłopie. Praktycznie tekstury nie widać jak znika. Mój Jezu, żem wdupił się w w błoto. Jakbym na season grał, nie? A nie gram na season. A wcześniej myślałem, że to aktualizacja season była. A to jakaś aktualizacja chyba farminga. Albo nie wiem. Bo że to ma to trochę jaśniejsze tylko się robi. Nie? O. W jednym miejscu to jest siano, w drugim nie. O co tu chodzi? Widzowie, jak wiecie, to piszcie w komentarzach, zapraszam. O, tak trochę jest, w niektórych miejscach jest siano. <coughs> Może muszę poczekać, aż się siano z tego zrobi. To jakiś season? Nie wiem. No patrzcie widzowie, teraz trochę jest trochę siana, trochę nie. Ja jestem w szoku, no, bo nie wiem, co się dzieje.
Albo to jest tak też zrobione, że żeby ta przetrząsarka była po coś, żeby na przykład dwa razy je przetrząsnąć.
No teraz też mi tak się wydaje, bo teraz jak drugi raz jeżdżę, to trochę więcej siana się robi potem. Drugi raz po tym samym przykładowo.
No.
Teraz w ogóle jakaś inna tekstura. Drugi raz jak przyjechałem. Taka jaśniejsza.
A tam grasz na season, czy nie?
To?
Grasz tam na season?
Nie, chłopie, teraz w ogóle jakaś inna tekstura jest. Taka chłopie dziwna. Jakby trawy nie było w ogóle. Taka jak trawa. Jasno, jaśniutka taka. Jezu, co tu się dzieje?
Opa. I no. Aha, to ja muszę, muszę trzy razy po tym samym jeździć, żeby mi się siano zrobiło.
Aha.
Tak mi się wydaje. Albo weź. Jo.
To fajno, nie?
Trzy razy muszę po tym samym jeździć, żeby mi się siano zrobiło. Trzy razy muszę to przerzucać, nie żeby mi siano miało. Ty też tak masz?
Nie, nie wiem, ja dawno sianokosów nie robiłem, więc...
Ale fajnie to zrobili. Nie, nie wiesz, nie, nie za pierwszym razem już masz siano, nie?
No. Tak elegancko.
No dobra, no. To ile jest minut odcinka? Będziemy kończyć dwadzieścia minut odcineczka. Kosiłem i przetrząsnąłem. No i teraz o. Będziemy ino czekać, aż urośnie, nie? Znaczy aż urośnie, aż następny, następny dzień jeszcze raz przyjadę przetrząsnąć, może albo wieczorem. No, więc to, widzowie. Na razie i trzymajcie się. Cześć.